Zarówno zespół Halupczok, jak również ja osobiście bardzo się cieszę z tego, że jesteśmy w stanie i możemy zaprezentować klientom nowe rozwiązania i nowe modele kuchni.
Ze względu na dużą popularność kuchni Ariana postanowiliśmy zrobić różne odsłony tej kuchni i przez to powstały dwie nowe kolekcje w jasnej tonacji i w ciemnej. Kolekcja Madera będzie miała biały front połączony z pofalowanym frontem w kolorze jasnego dębu.
Kuchnia Madera jest stworzona z takiego flow, w którym chcemy pokazać naturę klientowi. To jest jakby drewno, ale również nie proste bryły, tylko raczej pofalowane. Mam nadzieję, że się to przyjmie i że bardzo będzie interesujące dla naszych klientów.